Witajcie serdecznie, ja nazywam się Paweł Winiarski i część z Was może mnie kojarzyć ze strony Antyweb lub kanału na YouTubie Antyweb T V. Od wielu lat zajmuję się tam testowaniem między innymi smartfonów, w tym również tych z logotypami Xiaomi czy Redmi. I myślę, że przez ten czas sprawdziłem chyba wszystkie modele, które były dostępne w Polsce. Prywatnie też często polecałem smartfony Redmi znajomym, no i póki co jeszcze nikt nie przyszedł do mnie z reklamacją. Dziś natomiast odwiedzam gościnnie social media Xiaomi i opowiem Wam o nowym Redmi Note dziewięć T pięć G, który właśnie trafił do polskiej sprzedaży. Ten konkretny model to wersja ze stu dwudziestoma ośmioma gigabajtami pamięci na dane i on został wyceniony na tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jeśli załapiecie się na flash sale, który zaczyna się czternastego stycznia, to jeszcze dodatkowo zgarniecie bardzo fajny smartwatch Xiaomi Mi Watch Lite. Za tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych możecie natomiast kupić wersję tego smartfona z sześćdziesięcioma czterema gigabajtami pamięci na dane. No i tutaj warto nadmienić, że oba te smartfony, te dwie wersje, poza tym od siebie się nie różnią. Pierwsze, co rzuca się w oczy po wyciągnięciu Redmi Note dziewięć T pięć G z pudełka, to znacząca zmiana wyglądu telefonu względem zwykłego Redmi Note dziewięć. Chodzi mi tu o tył urządzenia, gdzie przemodelowano zarówno same plecki, jak i wyspę na aparaty. Obiektywy wtopiono w koło, co wygląda bardzo ciekawie, plecki natomiast pokryto delikatną fakturą. Ma to przynajmniej dwa plusy. Po pierwsze, będziecie zostawiać na obudowie zdecydowanie mniej odcisków palców, po drugie, poprawił się w ten sposób chwyt i smartfon lepiej leży w dłoni. Jeśli jednak obawiacie się upadków, w zestawie znajdziecie bardzo dobrze dopasowane silikonowe etui. Zapytacie pewnie, w jaki sposób rozwiązano kwestię odblokowywania smartfona. Otóż na prawej ściance ma on czytnik linii papilarnych, który działa świetnie. Nie dość, że jest szybki, to praktycznie nieomylny i nie miałem żadnych problemów z odblokowywaniem urządzenia. Redmi Note dziewięć T pięć G napędza mający swoją premierę w sierpniu ubiegłego roku nowy procesor MediaTek Dimensity osiemset U. I tutaj warto się na chwilę zatrzymać, bo ten chip poza tym, że mocą może śmiało konkurować ze Snapdragonem siedemset sześćdziesiąt pięć, to ma jedną bardzo istotną funkcję. A chodzi o obsługę szybkiej sieci pięć G. Jak więc widzicie, oznaczenie w nazwie smartfona nie jest przypadkowe, a ja jestem nieco zaskoczony, że coraz popularniejsza technologia szybkiej sieci mobilnej pojawiła się już w urządzeniach z takiej półki cenowej. Myślałem, że jeszcze trochę na takie decyzje producentów poczekamy i pięć G będzie zarezerwowane wyłącznie dla osób, które wydają na smartfony po trzy cztery tysiące złotych. A tu proszę, nieco ponad tysiąc złotych i macie pięć G. Poza nowym Mediatekiem znajdziemy w środku cztery gigabajty pamięci RAM L P D D R cztery X i sto dwadzieścia osiem gigabajtów szybkiej pamięci na dane U F S dwa dwa. Smartfon obsługuje równolegle dwie karty SIM i na obu można używać pięć G. Po wyciągnięciu tacki sloty są aż trzy, czyli możecie równolegle włożyć dwie karty SIM oraz kartę pamięci. A jak z wydajnością tego smartfona? No umówmy się, na pewno Redmi Note dziewięć T pięć G Nie pobije rekordów w syntetycznych testach, natomiast jeżeli chodzi o takie codzienne użytkowanie, myślę, że większości osób w zupełności wystarczy, będzie działał płynnie, mi działał płynnie podczas testów. No i też można na nim pograć. Nie mówię tu oczywiście o jakichś super zaawansowanych, najnowszych grach, bardzo wymagających w pełnych detalach, natomiast myślę, że spokojnie ten smartfon, jak to na Androidzie, dostosuje ustawienia graficzne do posiadanego sprzętu i pogracie w większość popularnych, fajnych produkcji na tym urządzeniu. No i bardzo ważna informacja, bo smartfon posiada N F C. Oznacza to, że spokojnie zapłacicie nim zbliżeniowo. Ekran to mierzący sześć przecinek pięćdziesiąt trzy cala I P S L C D z maksymalną rozdzielczością Full H D plus, czyli tysiąc osiemdziesiąt na dwa tysiące trzysta czterdzieści pikseli. Jak na tego typu panel, kolory są bardzo dobrze odwzorowane, jasność maksymalna wystarczająca, by komfortowo używać sprzętu w dużym słońcu, no a kąty widzenia zadowalające. Na pleckach znajdziemy trzy oczka aparatów oraz diodę doświetlającą. Główny to czterdzieści osiem megapikseli ze światłem f jeden i osiem oraz autofokusem z detekcją fazy. Wspiera go dwumegapikselowy aparat makro ze światłem f dwa i cztery oraz dwumegapikselowy czujnik głębi. Przykładowe zdjęcia zrobione przez Redmi Note dziewięć T pięć G widzicie na ekranie. Aparaty radzą sobie dobrze zarówno w dzień, przy dobrych warunkach oświetleniowych, jak i w nocy, kiedy światła jest zdecydowanie mniej. Widać, że algorytmy trybu nocnego i dłuższy czas naświetlania wywiązują się z powierzonych im zadań. Tylny aparat nakręci wideo w maksymalnej rozdzielczości cztery K przy trzydziestu klatkach animacji na sekundę. Z przodu dostaliśmy ukryty w małej dziurce w ekranie aparat do selfie. Ma matrycę trzynaście megapikseli i nakręci wideo w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p i trzydziestu F P S-ach. Nieco zaskakujące jest to, że jak na tę półkę cenową smartfon posiada głośniki stereo. Ja nigdy co prawda nie zachęcałem nikogo, żeby w ten sposób słuchać muzyki, ale myślę, że jeśli lubicie podcasty, bez problemu na tym smartfonie w dobrej jakości posłuchacie sobie właśnie podcastów, obejrzycie film na YouTubie czy w jakimkolwiek serwisie streamingowym. Bateria w tym modelu ma pojemność pięć tysięcy miliamperogodzin i obsługuje szybkie ładowanie osiemnaście watów. Czas pracy zależy oczywiście od stylu użytkowania i obciążenia smartfona, ale jest naprawdę solidnie i nie zdarzyło mi się, aby sprzęt nie wytrzymał jednego pełnego dnia, więc bardziej oszczędni użytkownicy nie powinni mieć problemów, by utrzymać telefon z dala od ładowarki przez około dwa dni. Pierwsze wrażenia z testowania Redmi Note dziewięć T pięć G są jak najbardziej pozytywne. Ja generalnie lubiłem zawsze używać i testować urządzenia z tej serii i ten model nie jest wyjątkiem. To solidny smartfon, który za rozsądne pieniądze pozwala wejść do świata szybkiej sieci pięć G. To tyle ode mnie. Do zobaczenia następnym razem.